Wyciągamy zabezpieczenie. Bolec, który trzymie. Teraz wyczyścimy jarzmo, gdzie trzymają się klocki. W prosty sposób można, nie w wszystkich samochodach się uda, schować tłoczek do środka. Tłoczek jest schowany. Widzimy, że uszczelnienie jest dobre, nie przecieka. To możemy to zostawić w takim stanie, jak jest. Miejsca, które wcześniej żeśmy oczyścili, należy przesmarować. Klocek musi siąść do jarzma. Spuszczamy zacisk na dół. Zabezpieczenie też staramy się zakonserwować. I wsadzamy samo zabezpieczenie.
Do samochodów starszych marek wystarczy nam klucz do kół, wybijak, dwa młotki, szczotka druciana, pilnik i kombinerki. Samochody nowszej generacji już potrzebują kluczy, imbusa i specjalistyczne klucze do schowania tłoczków.